Dzień w minutę, Michał Kobosko. Dokładnie rok temu w szpitalu w Zielonej Górze stwierdzono pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Ten rok przeorał nasze życie, nie tylko dlatego, że ponad czterdzieści cztery tysiące z nas, naszych bliskich, naszych znajomych i nieznajomych straciło swoje życie w związku z tą chorobą. Pandemia wpłynęła na nasze życie, na nasze decyzje osobiste, na nasze decyzje zawodowe, na nasze decyzje firmowe. Dla wielu z nas przyniosła lub może przynieść bezrobocie, ryzyko plajty, ryzyko zmiany planów na całe nasze życie. Dla mnie symbolem tej pandemii, tego strasznego czasu jest wygląd naszych wielkich miast. Rynek w Krakowie, rynek we Wrocławiu, kiedyś pełne życia, tętniące przez każdą chwilę doby i każdą chwilę tygodnia, dziś są puste, wymarłe, smutne, w niektórych miejscach wręcz zabite deskami. Długo będziemy podnosić się z tego krachu. Ale ten rok to także rosnące przekonanie, że nikt nad tym nie panuje. Że nasza władza zajęta wzajemnymi wojenkami, układzikami, cwaniakowaniem oderwała się kompletnie od rzeczywistości, że nie jest zainteresowana nami, że zostawiła nas samych sobie. I tym większe przekonanie, że cokolwiek zmieni się wreszcie w Polsce na dobre, na lepsze, wtedy, kiedy ta władza szczęśliwie odejdzie i można będzie poukładać sprawy na nowo. Na razie tracimy nie tylko życie, zdrowie, ale też tracimy nasz wspólny czas.